Siemano, siemano, taka przypominajka bardziej, bo może wiecie, zapewne wiecie, gracie w Genshina, cały czas wam powiadomienia przychodzą, to dobrą opcją jest po prostu sobie wejście na stronkę raz dziennie, zrobienie misji. Takich, takich dodatkowych, nie tylko na grze, ale też takie minigierki są dostępne na stronie HoYoLabsu i sobie z nich skorzystanie, dzięki czemu zapewne na sam koniec dostaniemy takiego zwierzaczka, który będzie za nami latał. To questik się nazywa, misja się nazywa po prostu, żeby, mm, żeby hodować swoje zwierzątko, swoje jajko, Sauriona, który doda-, został dodany do Natlanu i tu będziemy mieli dużo różnych nagród do odebrania. Jak tu w ogóle wejść na początku? Pierwsze co potrzebujecie, to potrzebujecie wejść na stronę HoYoLabs. E, HoYoLabs kropka com. HoYoLabs kropka o tak, zaraz wam pokażę to. Tu usunę wszystko. HoYoLabs Act usuńmy. HoYoLabs kropka com. Jesteśmy na głównej stronie HoYoLabs kropka com. Tu mamy nasz profil. Możemy sobie tutaj właśnie, mm, tutaj we wszystkich rzeczach sobie zobaczyć różne questicki, check-iny, codzienne nagrody odebierać. Ale tutaj też mamy taki questik Raise a Saurian and Get, get Primogems. Taki mini evencik, mini evencik, mini questik, który musimy robić misje codzienne. Codzienne misje robicie sobie i zbieracie sobie nagrody. To was nic nie kosztuje, minutkę dziennie, a macie jakieś ekstra nagrody. Tutaj po prostu za pierwsze wejście dostajecie Achievement Warrior of Konopi. Tutaj tylko on działa na stronce i na stronce, na forum, wszędzie będziecie mieć takie odznaczenie. Mm, awatar, tak samo tutaj na permanentny i Comment Decoration na trzydzieści dni. Nie, w grze nic nie dostaniecie dzięki temu, ale na stronce będziecie mieć ładniejszy profil. Później, jeśli tutaj zdobędziemy więcej punktów reputacji, mm, dostaniecie kolejne rzeczy, background permanentny, Natlan Exclusive. Yy, tutaj na początku mieliście jajko, taki achievemencik, a tutaj już później będziecie mieć już lekko wyklutego Sauriona, ale jeszcze go nie możemy odebrać. Na sto procent dostaniecie trzydzieści primo-, primogemów, już wyklute całkowicie jajko z Sauriona. Achievemencik, e, dekorację cały czas tą samą. Do tego tutaj macie dodatkową nagrodę dwadzieścia tysięcy mory, Heroity, Mystic Enhanced Ore.
I co teraz? I co teraz? Jak tu te punkty się zbiera w ogóle? Mm, tu mamy też ranking. Dużo osób sobie bierze udział. Ja mam tylko dwadzieścia cztery, dwieście czterdzieści jeden punktów, bo tu mało co questów robię. I nie jestem w po, w to, nawet w top pięć, pięć tysięcy, pie-, top pięć tysięcy. Nie jestem. Możemy sobie eksplorować, możemy sobie tutaj questiki robić, patrzeć dokładnie, co tutaj za aktualizacje wychodzą, co tutaj ludzie piszą. Może to jest takie forum po prostu do dzielenia się z innymi osobami. Science of Canopy. Dobra, najwięcej osoba ma tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery punkty. Sporo. Ja mam tylko dwieście czterdzieści. Nie wchodziłem, ale będę musiał to zmienić, bo, mm, bo ten event trwa jeszcze dosyć długo, do października bym powiedział. Zaraz to sprawdzimy. Do dziesiątego zero szóstego, czyli przez prawie, mm, cały wrzesień i troszeczkę października. To ponad miesiąc. I tu mamy tak. Tutaj na dole mamy odbieranie nagród. Check out the hottest topic, czyli po prostu trzeba wejść tutaj do tej gry i tu automatycznie nagrodę dzienną zbieracie sobie. To sobie zbierzemy. Trzy punkciki reputacji, trzy monetki. Monetki możecie wymieniać sobie, może, za monety możecie losować sobie nagrody. Y, mo-, mogą wam wypaść primogemy, dwieście primogemów, sto primogemów, trzydzieści pięć tysięcy mory. Do tego możecie na dziewięćdziesiąt dni dostać awatara, na, tutaj na forum, na tą, na stronce, na grze nic nie dostaniecie. Tak mi się wydaje. Mualani awatar tak samo na dziewięćdziesiąt dni. Mm, profil, background i punkty reputacji. dwadzieścia musicie wrzucić, ale możecie wyciągnąć albo dwadzieścia, albo dwadzieścia pięć, albo pięćdziesiąt. Więc jeśli nie traficie żadnych nagród, zawsze mogą wam zwrócić wasze, mm, wasze monetki, które użyliście do drawa. Zaraz draw zalosujemy, zobaczymy, co nam tam ciekawego wypadnie. Tu jest mój inventory. Ja wczoraj właśnie losowałem, dostałem te dwa oznaczenia. Możecie sobie zobaczyć je tutaj, wchodzicie sobie w view i macie tutaj takie oznaczenie. Change avatar, change frame. I ja mam właśnie Mualani na, na siedem dni, na trzydzieści dni i na dziewięćdziesiąt dni zebrane. Permanentnego jeszcze nie mam. Dobra. Ok, możemy tutaj change avatar sobie też dać. Tu mamy to, a tutaj możemy zmienić awatar. I tutaj w zasadzie też miałem któryś Mualani, tak mi się wydaje. Ale ja mam tyle tych awatarów, że ciężko to cokolwiek znaleźć. Ok, różne różności możecie sobie zbierać albo awatary, albo właśnie te ramki. Dobra, tu gaszę. Przechodźmy sobie z powrotem do, Do naszych misji. I teraz misje. Jakie tu misje są? Jeszcze tutaj jedną rzecz, którą chciałem wam pokazać, to tutaj możecie te wymieniać rzeczy. Niektóre możecie już wymieniać, niektóre się odblokują za jakiś czas. Możecie, załóżmy, trzysta primogemów, trzysta monet zbieracie, dostajecie sześćdziesiąt primogemów. To po prostu minutkę dziennie zawsze to dodatkowe trochę primogemów wam wpadnie. Ale ja tu bardziej bym czekał na właśnie a na primogemy albo jakieś ramki permanentne, żeby je mieć odznaczenie na przyszłość. Możecie sobie wymienić na dziewięćdziesięciodniowe za dwadzieścia monet albo za permanentne za pięćdziesiąt monet, więc chyba sensu nie ma z-, wymieniania za dwadzieścia monet, jak trzydzieści monet dorzucacie i macie na zawsze, a dziewięćdziesiąt dni to minie i już to wam znika, więc lepiej wymienić sobie na permanentne. Tu mamy od Kazuchy rzeczy, mm, dekorację komentów na dziewięćdziesiąt dni zapewne też jest gdzieś permanentną. Tutaj mam kacinkę permanentną, dużo rzeczy permanentnych jest, dwieście primogemów i tutaj się rzeczy rozpoczynają takie, na które musicie poczekać, bo teraz nie możecie wymienić na przykład dwieście primogemów. Potrzebujecie zaczekać tak długo czasu, pięćset osiemdziesiąt jeden godzin, zapewne to będzie pod końcem września, kiedy się to odblokuje. I tutaj w zależności od danej rzeczy, którą chcecie, to odblokuje wam się za jakiś tam konkretny czas, gdzie będziecie mogli zbierać, ale żeby w ogóle zebrać, i tutaj macie za darmo, na trzydzieści dni są za darmo, na dziewięćdziesiąt dni bodajże za dwadzieścia monet, za trzydzieści dni to za darmo. Możecie sobie odebrać za darmo, a później jak zbieracie punkty kupić permanentne, więc będzie spoko. Tutaj jeszcze nam się odblokują awatar, nie wiadomo jeszcze jaki. Tak mi się wydaje, tutaj jak najadę to nic nie ma. I chodźmy dalej, chodźmy dalej. Co tu mamy jeszcze? Mualani, dekoracje, dekoracje, profil tag. W zasadzie z tych rzeczy, które tu są na forum, to ja mało się korzystam, będę chciał tylko odebrać sobie primogemy, jakieś awatary permanentne, kolejne primogemy, może trochę mory, bo mora zawsze jest na propsie i exp dla postaci. Dobra, na razie nie będę chciał nic stąd brać, po prostu będę sobie losował i tutaj próbował zebrać właśnie te primogemy, które są do losowania i mam nadzieję, że szybciej wypadną niż miałbym tam używać sobie na tym sklepie, bo tam dwieście trzeba dziesięć tysięcy punktów, a tutaj za dwadzieścia punktów może wam wypaść od razu już dwieście primogemów. Jak nie wypadnie, zawsze jest sto, zawsze jest trzydzieści i do tego macie punkt reputacji wam zwracają, jeśli wam się nie przyfarci. Okej, dobra. I teraz misje. Check, check, tą misję robicie sobie, co- wej-, wystarczy wejść do tej questu, do tego questika małego, do tego wydarzenia i możecie odebrać trzy punkty. Zalogowanie się do gry daje wam piętnaście punktów. Tutaj to musicie wejść na gierkę. Odbierzmy sobie.
Ok, jedno odebrane, osiemnaście punkcików wpadło. Kolejnymi misjami tutaj mamy, mm, to, to zrobiliśmy. Claim Commission level cztery, cztery razy macie zrobić komisję, czyli cztery dni musicie w gierce być. Ale to po prostu wchodzicie sobie na gierkę, robicie commissiony, zadanka i wam wpadają punkty. Tylko to możecie tylko raz zrobić, dziesięć punktów tylko raz możecie odebrać. sześćdziesiąt resinów, dziesięć. Tak samo, tylko raz. Mam nadzieję, że raz w tygodniu, ale chyba to działa tak, że raz na całe wydarzenie. Zobaczymy to później. Dobra, resiny, ugotuj pięć obiadów w gierce. Ostatnio tutaj na Messengerze, na forum zdobyło sześćset followersów profil, więc to jest do odebrania za darmo. Po prostu trzeba kliknąć i można odbierać. Kliknąć tutaj i możecie automatycznie sobie odbierać osiem punkcików. Mm, Ads Lineup Recommendation. Myślałem, że to właśnie trzeba wejść do gierki i zrobić, e, jakąś swoją, swój teamek w Imagination Feature, ale, ale nie. Wystarczy kliknąć sobie tutaj, przeniesie was na inną stronkę i możecie sobie od razu nagrodę odbierać. Tak samo dalej. Większość tu misji jest takich, że po prostu tutaj musicie kliknąć w to miejsce i nagrodę odbieracie. Tutaj tak samo. Tutaj aby wchodzicie, klikacie, odbieracie. Tutaj klikacie, odbieracie. Tutaj klikacie, odbieracie, piszecie, tutaj klikacie, odbieracie. Ale tutaj musicie właśnie jeszcze, to, to jedyna misja, ale daje trzydzieści punktów, więc dobrze zrobić sobie jakiś Archon questik na gierce i zebrać trzydzieści dodatkowych punktów. Dobra, na przykład tutaj mam misję View, View the Science of Canopy, klikacie sobie OK, przenosi was na inną stronkę, gasicie, odbieracie punkcika. Check-in, czyli dzienną nagródkę, wejdźmy sobie tak samo w check-in, wchodzimy, klikamy, tutaj zawsze wpada nam nagroda, check-in dzienny, odklikacie, odbieracie i questik zakończony. Czym później zrobicie więcej questików, tym codziennie zostaną wam trzy cztery questy, które musicie codziennie robić, typu zaloguj się do gry i trzy razy tutaj kliknij claim. To dużo czasu to nie zajmuje, a zawsze jakieś tam dodatkowe nagrody. Tutaj macie nagrody, tutaj macie nagrody, tutaj macie nagrody. To co? Żeby dalej już nie przedłużać, szybciutko to kończymy. I tutaj mamy draw, czyli musi, może będziemy mogli zalosować. Ja mam sto sześćdziesiąt dwa primo, y, monety.
I tu mamy naszą historię tego, co robiliśmy. I tak. Tutaj mamy dwieście sześćdziesiąt dwa punkty reputacji, które idą nam do tego progresu. To on cały czas idzie, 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 a tutaj mamy nasze monetki. sto sześćdziesiąt dwa, mam sto mniej, bo, bo losowałem sobie tutaj rzeczy. I dlatego tutaj schodzi wam, ale punkty reputacji wam zostają, więc ten pasek wam nie schodzi, tylko monetki wam schodzą podczas losowania. Zobaczmy, czy coś ciekawego nam się trafi. Remains draft today. Zostało nam pięć razy. pięć, pięć razy dziennie możemy sobie zalosować. Zobaczmy, czy coś nam ciekawego wypadnie. Wczoraj nic mi nie wypadło ciekawego. Cały czas nam zwracało monetki. Zobaczymy teraz, dzisiaj. Losowanie, losowanie. Jajo wypadło i... No, no nic. Daliśmy dwadzieścia punktów repu-, reputacji. dwadzieścia nam zwróciło. Co nie? Mieliśmy sto sześćdziesiąt dwa, mamy sto sześćdziesiąt dwa. No, czyli nic nie dostaliśmy, ale próbować można. Idziemy dalej. I, i to samo. No nic. No to w zasadzie nic nie tracicie, nic nie zyskujecie, a macie szansę na primogemy. Co nie? Dalej. Jeszcze, jeszcze trzy razy. Dostaliśmy permanentny banner. Permanentny banner za dwadzieścia punktów. Zobaczcie. Jeśli byśmy to chcieli kupić, nie wiem, czy tutaj jest jeszcze to. Um, banerek, banerek, banerek. Tutaj już chyba go nie ma, tak mi się wydaje. Ale on na pewno był droższy niż dwadzieścia monet. A dostaliście permanentny banner. No dobra. Reputation cost spend. I mamy tutaj permanentny banner wersja pięć zero, profil tag background. Ok, i tylko dwadzieścia monet zapłaciliście i macie już na zawsze takie odznaczenie, taką jakby udogodność na forum. Dalej. Jeszcze dwa razy zostało, zobaczmy, mam sto czterdzieści dwa punkty. I co nam wypadnie? No wróciło nam primogemy, te, te, te punkty reputacji i dalej, dawaj primogemy, no nic. To, to co? Straciliśmy tylko dwadzieścia punkcików, a zyskaliśmy permanentny banner. To jest, można powiedzieć, bardzo fajnie, bo jakbyście chcieli go później wymienić, teraz chyba nie można go wymieniać, to, to, to na pewno dwadzieścia byście musieli dać, ale nawet mi się wydaje, że około pięćdziesięciu byście musieli dać, bo teraz tego nie widzę. Dobra, to, to co? To co, to co? Mm, dostaliśmy to.
Wiecie, dwadzieścia s-, straciliśmy, osiemdziesiąt i to, permanentny banner. Nie wylosowało nam primogemów, szansa była. Zobaczymy, jak jutro to będzie wyglądało, ale nam zależy właśnie w zasadzie tylko na tych punktach reputacji, po prostu robić sobie misje dzienne i tutaj sobie odbierać te nagrody. I mam nadzieję, że później na sam koniec dostaniemy jeszcze tego w grze. Yy, s-, s-, jak to mówi się, Sauriona. Zobaczymy, czy dostaniemy, czy nie dostaniemy. Jak nie, to będziemy musieli zgarnąć po prostu te nagrody, które tutaj mamy dostępne do odebrania. Powiedzcie, czy sobie bierzecie udział w tym. Nic nie kosztuje. Sekundkę dziennie, minutkę dziennie, a zawsze to dodatkowe nagrody. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć, zostawcie jakiś komentarz, lajka czy coś, co tam możecie. Yo!